Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł i mam dziś przyjemność przedstawić klimatyzator Rotenso Roni. Jest to model cieszący się dużą popularnością wśród naszych klientów. Jednostka wewnętrzna, jak i zewnętrzna charakteryzuje się małą i kompaktową brywą, co umożliwia montaż nawet w trudno dostępnych miejscach. Klimatyzator Rotenso Roni posiada klasę energooszczędności chłodzenia A++ i jest wyposażony we wszystkie niezbędne funkcje przydatne w codziennym użytkowaniu. Jego główne zalety to m.in. szeroki kąt nawiewu, programator czasowy, tryb snu, który sprawdza się w upalne noce, czy też tryb turbo pozwalający w krótkim czasie schłodzić pomieszczenie. Standardowo Roni wyposażony jest w filtr elektrostatyczny, ale mamy możliwość zamontowania dodatkowych filtrów, np. z aktywnym węglem lub HEPA. Wszystkimi funkcjami urządzenia sterujemy zdalnie za pomocą zgrabnego i estetycznego pilota, natomiast model ten możemy dodatkowo doposażyć w moduł Wi-Fi i sterować klimatyzatorem zdalnie za pomocą smartfona. Na urządzenie obowiązuje oczywiście 5-letnia gwarancja. Reasumując, klimatyzator Rotenso Roni to znakomity wybór w rozsądnej cenie.